Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Apoloris. Eee, dziś zaczniemy sobie grać Ligę Bohaterów. Jak widać, mam już troszkę wygranych tutaj gier, aż pięćdziesiąt pięć, a jestem w lidze trzydziestej czwartej. Nie będę się to tłumaczył yy, tym, że grałem z nobami czy czymkolwiek. Trzy razy wyszedłem z gry ze zdenerwowania. To spowodowało, że... Adam już start. To spowodowało, że Mm, o kilka lig nawet spadłem. Byłem już troszeczkę niżej, ale wyżej. A myślę, że to będzie jeden z, z takich filmików od zera do bohatera. Taki mam plan. Czyli planuję dojść do końca lipca? Nie, do końca sierpnia, bo lipiec się już ko- lipiec się już kończy. Mam pomysł do końca sierpnia dojść do jakiejś ładnie brzmiącej Ligi Bohaterów. Mam nadzieję, może dziesiątki, może jedynki. Zobaczymy. W ich drużynie Keltas, w naszej Ilidian i Nowa. Na razie. Ciekawe, kogo oni tutaj wezmą. Widzę, że tutaj Miki i Spec już dali sobie swoich. Ja będę musiał grać prawdopodobnie healerem, ale zrobię im psikusa, zagram sobie. A oni, my już mamy przecież, kurczę, zabójców. Szajse. Kogo by tu wziąć? Teraz, żeby, żeby, żeby... Zagram tankiem. Zagram Tyraelem, chociaż oni mają rzeźnika. Sierżanta Petardę. Myślę, że tutaj Tyrael będzie odpowiedni.
Sąd ostateczny jest blisko.
Ale to tylko ja tak uważam. <laughs> Zobaczymy. Bardzo mnie tutaj ciekawi to, yy, ponieważ Ligę Bohaterów grałem jeszcze na beta test, na beta testach, jeśli się nie mylę. Tak, na beta testach jeszcze grałem Ligę Bohaterów i tam o wiele szybciej przy...
Gotowa na spotkanie z nową przygodą!
O, wybrali Lili, czyli ona ze swoim ultem może tutaj ładnie, ładnie ich wyleczyć, ale czy u nas wezmą healera? Czy u nas wezmą... Czyli nie wzięli healera, czyli my możemy sobie teraz podać ręce. Albo jakoś tą grę wygrać. Nie mam... O, jeszcze nawiedzone kopalnie, a ja właśnie z pracy wróciłem, czyli może, może, może coś tutaj powalczymy. Hmm, chyba każdy, kto grał, to wie, o co chodzi w, w, w kopalniach. Generalnie plus jest tego taki, że jedna osoba będąca przy życiu może, można powiedzieć, wykierować grę, zbierając czaszki. Bo no, nawet jeśli jest dobry gracz, jeśli jest dobry specjalista na przykład, jest w stanie też zrobić nawet bossa.
Co to tam się wywala od rana? Witaj, Olek.
Mieliśmy obudzić.
Zagramy sobie spokojnie. Ty tak <laughs> mogłeś mnie obudzić, ale godzina jest, jest ósma rano dopiero. Czy siódma? Nie wiem, bo mi się telefon wyładował, a zegara nie ma. O, włącza, włącza się. Włącza się maszyna <clears throat> z pękniętym ekranem. Zobaczymy, jaki mamy czas, ale teraz skupmy się tutaj na grze, bo ja uważam, że ta gra jest nie do wygrania. Tylko i wyłącznie dlatego, że my nie mamy healera. Nie wiem ile, nie wiem ile w tym, nie wiem ile w tym, yy, mam nadzieję, że się mylę. O, tak powiem. Bo bardzo chciałbym wygrać. Tak zresztą chyba jak każdy, ale widać, że moja drużyna nie bardzo jest też za tym, żebyśmy wygrali, bo, <laughs> bo nie biorąc w ogóle healera spowodowało to, że no, jesteśmy na straconej pozycji troszkę. Więc no zobaczymy. Bardziej mnie martwi to, dlaczego to się tak długo ładuje. Stary, stary sposób zastosujemy. Dam tutaj y, kursor. Jak się będzie poruszać, to znaczy, że się ładuje. A jak nie, to będzie lipka. Więc jak można tyle czekać na...
Bello.
No, jakoś trzeba sobie radzić. <laughs> Patrz. Olek, dzisiaj jechałem z pracy.
No.
Tak, gościu mnie zostawił na parkingu, nie umiem ani do przodu, ani do tyłu pojechać. Mówię, no kurwa, wyje... Mówię, już byłem na takim, byłem tak na takim, takim zdenerwowaniu, mówię, chuj, wycofam i jebnę mu, nie? Jebnę mu po prostu w to auto, przez to przestawię mu to auto, albo go przesunę.
No.
Mówię, chuj, trudno, nie? Ja bagażnik, a jemu wszystkie, wszystkie drzwi. Ale mówię, no, głupie, nie? Kamery, wszystko. Mówię, nie robię tego. Eee, mówię, zmieszczę się jakoś bokiem, nie? Tam była taka, taka, taka dziura między autami, bo one tak zaparkowały. Kurwa, nic sobie, no nie dało się. Wyszedłem, w aucie sobie przeklnąłem, wyszedłem z auta.
No.
Mówię,
Podejrzewam, że nie przeklnąłeś, tylko wiązankę.
przeklnąłem w, w samochodzie, w samochodzie, w samochodzie. I wyszedłem i obie czekam, nie? Spokojnie czekam, ręce założyłem, czekam. <coughs> Wyszedł w końcu gościu. W ogóle się tym nie przejął w ogóle, że mnie zostawił, nie? Ja na spokojnie pojechałem. I jadę do... Jadę sobie e, drogą, mówię, a pojadę sobie przez takie tam... Inną drogą troszkę, bo czasem jadę inną, no. Nie wiem, czy zlot traktorów był, <laughs> czy i chuj opie. No opie, no z sześć traktorów. Zlot i na zakrętach. Ja mówię, dobra, pierdzielę, nie? Przychodzę do Tesco. <clears throat> Ostatnio jak czekałem, a to z, to, z, to, z Jackiem byłem. Stary, wchodzę do Tesco.
I się zaś zaczynają jaja. Trzy kasy czynne. Mówię, no idę do tej po prawej, nie? Na najmniej ludzi. No. I ostatni wyszedł ze sklepu. Bo, bo kurwa ludzi na... Bo babka nie umiała... Ach, nawet, nawet, nawet nie wiem, co tam było, tylko ręce założyłem. <coughs> Dlaczego to się tak długo ładuje, kurwa mać?
Bo, bo Keltasa mają. To jest postać O P na rankedy.
<coughs> Po pierwsze, ktoś musi nią umieć grać. Samą, posta samą postacią tutaj dużo nie zrobią.
A najgorsze kombo wiesz jakie jest? E T C i Keltas. No kurwa!
No jak on, ten ci, ten ci zatańczy, a ten walnie Feniksa i do widzenia.
I do widzenia, cały team jest wyjebany w pień.
No na pewno. Ale ile można czekać? Kurczę. Wydłuża się tutaj to nasze oczekiwanie na grę. Ale no... To poważnie z, z powodu Keltasa może być?
No śmieję się przecież.
Aha. Ja już tu czekam chłopie z dziesięć minut. Bite. Na to. Ja pi... Przepraszam. To jest zawsze pod górkę. Nawet, nawet, nawet kurwa, żeby se zagrać. <coughs> Tu pewnie nie wiem. Bo tu tak, tak trzeba na cały team czekać, czyli ktoś ma kurwa drewniany komputer, czy co?
No.
Mhm. Chyba, że tak.
Pojawił się goblin skarbnik.
O, Oxylison opuszcza grę. U nas ktoś? U nas opuścił grę. Ja pierniczę, ale wrócił.
Oczywiście.
Idę do tego, tego, tego skarbnika, bo też go nie mam. <coughs> Kurczę, co ja mam taki kaszel? Ja pierniczę. Coś mi siedzi na gardle, muszę popić. Dobra. E, no my tutaj nie mamy w ogóle Olek Healera. Ale zobaczymy. No ja pójdę na, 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 na w ten sposób. Zobaczymy, co tutaj uda nam mi się ugrać dziś. Ci tu wizję przejmują. Czemu ja... Nie tanka, nie tanka! Już trudno, tanka. <laughs> Dobra, przejmujmy to. Oni mają jakiegoś dobrego tan tankiera? No Muradina. No i mają oczywiście tego swojego rzeźnika, no. Dobra, ja się idę zająć tutaj grą, a my mamy nowe.
Wasi wrogowie padają jak muchy.
Ho! Ładnie.
Sprawiedliwość zatriumfowała.
Nie wiem, czy oni sobie tutaj poradzą na tego rzeźnika. Ale ja chyba będę musiał pomóc Illidianowi. Chociaż on tam ma nowe.
W końcu.
Więc jesteśmy troszkę na plusie. Sam środek. O, co ona zrobiła? Co ona zrobiła, to się w pale nie mieści. Ale dzisiaj jestem bardzo spokojny, więc w ogóle się nie będę denerwował.
Kopalnie wkrótce otworzą swe podboje, a nieumarli.
Ponieważ mam tutaj pewnego rodzaju cel, który już wcześniej powiedziałem i chcę, chcę go osiągnąć.
W sumie to za Arab dodał na Instagramie, kurwa.
Zaisty.
No, Araby cię już, Oleg, oglądają. No.
No chłopie, trzech Arabów mi dodał, no pojebało tych ludzi. A, w sumie ich
Kurwa, ani, ani puszu, ani nic nie mamy.
Teraz nie ma już.
Dobra, na grube. Hopy na grube!
Oczywiście.
Dobra, ja uciekam. Może oni tam coś już pozbierali nasi, czy nie? Dobra. Tam jest zadyma. Nowa, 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 wake up. Proszę cię, wake up. Czemu nikt u nas nie zbiera? Illidian. Kurwa mać! Uff, nie zdenerwuję się, nie denerwuję się. Niepotrzebnie. Niepotrzebnie bardzo. To, to były te nerwy. Muszę dać sobie leczenie jakieś, bo tutaj my healera tak nie posiadamy. Eee... O, kapli się w końcu. <clears throat> Ja coś czuję, że to tam się wesoło do nas nie uśmiecha, ale ja idę zbierać czaszki. Bo coś czuję, że tamci będą się chcieli pobić troszkę. Ale oni no tutaj się roz, rozlatują na piękne części. Ci tu go gonią, to niech mają wyjebane, niech sobie go gonią. A ja sobie idę porobić czaszki.
W stronę światła.
Ale tu jest ciemno na tych kopalniach. O, ho, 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 potrzebuję tu pomocy. Nowa! Obudź się. Dawać Keltasa, no Keltasa fokusuj! Zagara, Tychus, kurwa, co wy robicie? Ja go zniszczę zaraz.
Oni wiedzą, że na kopalnię trzeba iść.
Mówiłem, że tutaj śmierć nie ma władzy. Kolejne kości do kopalni.
Pewnie mają jakąś strategię w tym, żeby... No jeden powinien puszować, tak.
Sprawiedliwość jest nieśmiertelna.
Bardzo dobrze. Coraz lepiej sobie radzisz.
Śpieszmy się.
Nowa powinna tutaj duży podgląd dość robić. Dobra, ja lecę. Może oni sobie tam troszkę poradzą. Bądźmy przynajmniej, w... bądź, ja mam przynajmniej dobrą taką nadzieję.
Śpieszmy się.
Szybko. Osłona się mi przyda. Dobrze, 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 dobrze.
Przybiła godzina powrotu moich golemów.
Idę tutaj. Coś im, coś, coś, coś im, coś im przedziubię. Oj, tutaj mamy przeciwników. Przeciwników tutaj mamy. Dawać tą Lili. Dawać tego rzeźnika. Bez ograniczeń, chłopy.
Dwóch zabitych.
Coś pięknego było, coś pięknego. Mhm.
Zawładnijmy tym najemniku.
Good game.
Niezłomnie.
Nie chwal dnia przed zachodem słońca, koleżko. Bo się możesz ładnie zdziwić. Ja najemników zrobię.
Dobra robota. Wasz golem jest potężniejszy od wrogiego.
Tych, a tych, a ty tych robią. Dobrze.
Śpieszmy się.
Szybko, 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 Michał. Spokojnie, niech idą topa, ja sobie tu dam radę. W sumie ja powinienem być... Oj, i Lidian. Tutaj... Ja idę przypuszować, nie? Nowa, Nowa ma ładną, ma ładną ten, ale czemu Nowa ich nie atakuje? Nowa, wal te, tego Keltasa, przecież ty jesteś niewidzialna. Dziewczyno. O, jakie teraz są nie... Ten. Jak tam nasz, a jak od nich? Nasz już coś tam puszuje? Dobrze. Dawać kotychus. Wow.
Mam już ulti, mam. No i jedziemy teraz z nimi. Dobra. Ciężar gry bym przeniósł tutaj.
Golemy powrócą, bohaterowie.
Wyszedł z gry, to będzie mi teraz pomagał. Nawet mu tam ulti wyszło. Ho. Jakby oni go zabili, to ja bym nawet tam na ulti wszedł.
Oto sprawiedliwy wyrok.
Dobrze! Michaś.
Zwycięstwo należy do mnie.
Dawaj go, Illidan!
Kończy mi się mana.
Oni się dziś skupiają typowo na zabijaniu nas.
Wrogowie padają jak muchy.
I na tym nie, wysz, nie wychodzą za dobrze, jak widać.
Wygrałem tę bitwę.
Dobra, trzeba iść pomóc na, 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 na topa.
Śpieszmy się.
Jednak tak z rana sobie zagrać grę. Całkiem, całkiem ciekawi sojusznicy. Nawet Nowa ze mną chodzi. Nowa, Nowa, dawaj go, dawaj go, Nowa!
Wróg zabity!
Pięknie.
Sprawiedliwość cię osądziła.
Za ile mamy kopalnię? Za ile mamy kopalnię? Tu spuszowane i tutaj spuszowane. Bardzo dobrze.
W kopalniach czai się śmierć.
trzydzieści sekund na kopalnię.
Czy starczy wam odwagi, żeby stawić czoło ciemności?
Ja bym ich tutaj wytłukł i poszedł na kopalnię, albo poszedł na kopalnię od razu. Bo już widzę, że tam niektórzy chodzą po dole. Nowa, Nowa, gdzie ty jesteś? O, ale zjebałem, ale zjebałem.
Bohaterowie,
Kieltasa wysadzimy.
i
Dobra, ani jed... Illidan niepotrzebnie, niepotrzebnie Illidan. Na kopalniach kogo mamy? Tychusa i Zaga... Oni sobie już tutaj zbierają, bardzo ładnie, bardzo ładna, bardzo ładny tutaj ruch z ich strony. Illidan, możemy powiedzieć, chyba niechcąco, to mi się przyda. Chyba niechcąco udaje mu się odciągnąć w ogóle ciężar gry na, na swoją osobę, przerzuca. Zagara nie pomaga mu. Widać, że gościu sobie radzi sam. Bo i pierwszy raz widzę rzeźnika w tak słabej formie, więc...
Coś jednak jest na rzeczy. My mamy czterdzieści, bo mi kubeczek zasłonił. Mamy czterdzieści, pięćdziesiąt cztery, aż już pięćdziesiąt cztery czaszki. Czyli szala zwycięstwa coraz bliżej przechyla się na naszą stronę. Zobaczymy, czy uda nam się to przeciągnąć do samego końca.
Oczywiście.
Ja już zaczynam robić bossa. Dawać hopy. Szybciutko hopy dawać. Dobra, ten Lidian niech sobie tam padnie. On nawet, nie wiem, czy on to zrobił celowo, czy nie, ale świetnie to rozegrał. Mamy sto procent cza-, mamy sto procent golemów, tak? Tak, sto procent golemów!
Nie moje golemy.
Kurczę. Jeszcze i tak nie, nie było w drugim golemie, w drugich wejściach do kopalni.
Halo? No śpię.
W stronę światła.
No śpię. No a co mam robić, jak mam taki człowieka?
Dobra. Najemnicy tutaj, no najemnicy, najemników. To jest, yy, ona się nazywa, dobrze mówię? Nazwę Zagara, tak. Dobra, nic, ja idę się zająć moimi tutaj koleżkami.
Oczywiście.
Magda na
Nowa będzie tutaj dziubać.
Dobra robota.
W rzeźnika wchodzę.
Golem jest o wiele potężniejszy.
Rzeźnik, ty skurczybyku. Ja bym tą wykończył. No, dawać rzeźnika, hopy!
Kości.
Następny, następny. W Healera ja bym poszedł, albo Keltasa.
Zatriumfowałem.
Dwóch zabitych.
Ładnie.
Ale to też nie wiem, ale to
Cofnij się, Michał. Coś pięknego, jaka ładna gra, no proszę państwa! Ja mam tylko nadzieję, że... że to mi się nagrało.
Zniszczony.
no nie, no, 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 jakby na K T S no to tam to, tak, ale jak możesz włożyć tak to tam
Proponowałbym tutaj tych zrobić teraz.
widziałem.
Uwierz.
Jak nowa. Teraz w końcu wszedł do gry. Pomóżcie mi tutaj. Chyba że oni już nacierają na bazę. Już nacierają na bazę. Tak, już nacierają na bazę. My zrobimy tutaj najemników. Czy nam... Czy to wyjdzie na nasze? Nie, Nowa widać jest w szoku. Ona nie wie, co się dzieje. Pomóż mi, ty...
Jest w potrzebie.
Niefajna, niefajny sojuszniku. Na co ty czekasz? Gdzie jest moja ma drużyna?
Golemy zostały pokonane.
Chcę pomóc Nowie. Nowa, obudź się! Ona praktycznie nie gra, więc przypuszczam, że wiele, wiele lepiej by było, gdyby to był właśnie bot grał.
Zamiast, yy, zamiast Oksali... Dobra. Nie, nie. <laughs> Nawet się nie zastanawiam, jaki ona ma nick, bo... dziewięć procent ma ich baza? No kurczę, mogliśmy to skończyć lajtowo.
Oto sprawiedliwy wyrok.
Aj. Dobra, padnę. Albo...
Stronę światła.
Nie żyje.
Dobra, padłem. Regroup, regroup. Kurczę, jaki dowódca. <clears throat> Ten go zabija. No i co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? Co tutaj ta nowa robi? Proszę mi zobaczyć obrażenia nowy. Obrażenia nowe są naprawdę ponad, ponad... <laughs> Poniżej, a nie ponad. Powiedziałbym poniżej krytyki. Jeśli mogę tak się powiedzieć. Nie wspomnę o udziału w punktach doświadczenia, ale jej gra naprawdę pozostawia wiele do życzenia. Naprawdę.
Bohaterowie, potępieni wkrótce
Nie, żebyście myśleli, że ja swoją grę oceniam jako bardzo dobrą. Na pewno nie.
Czyny.
Ale staram się, bynajmniej się zawsze staram myśleć. Nie wiem, czy iść im pomóc, czy iść na kopalnię, ale idę im pomóc. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Już tutaj, już nadchodzę. Pomóżcie mi, hopy, hopy. Dawać tego healera, healer musi być nasz. Jak healera im wytłuczemy, to oni, oni praktycznie nie mają innej opcji. Pięknie. Widać, zrozumieli mnie. Tutaj Ilidian, Ilidian przeciwko Rzeźnikowi i Petardzie. Kto wygrał ten pojedynek? Wygrali to oni, ale my weźmiemy z... O kurczę, tutaj widać u, u nich ktoś pomyślał, zaczyna robić... Zaczyna robić czaszki. Tutaj jest Keltas, nikt mi tutaj nie pomaga. Sam to wykieruje. Ci lecą za killem, tu jest jeszcze Muradin. Albo teraz zaatakujemy ich bazę, albo oni zdobędą przeważającą większość czaszek. Przypuszczam, że ta gra jest już na pewno wygrana, ale chciałbym to wygrać w dobrym stylu. Jak na razie to ten styl nasz jest taki bardzo chaotyczny. Moim przeciwnikiem teraz został Keltas, ale ma, jest, jest ich dwóch, jest ich dwóch. Czy Apolarisowi uda się uciec z tej tutaj pułapki, którą sam na siebie założył? <laughs> jeden procent do wyssania tego. Pomóżcie mi tu, hopy.
Mówiłem, że nie ma władzy.
Nowa jest naprawdę, naprawdę, naprawdę słaba. Naprawdę.
I wygląda to w ten sposób, że nasza baza ma sto procent, ich baza ma dziewięć procent, a coraz bardziej yy, widzę, widno tego, że przegramy, jest bardzo bliskie.
Miejmy nadzieję, że tym razem.
Yy, powiedziałem przed chwilą, że wygramy, <laughs> troszkę tutaj mieszam, ale no, jak sami widzicie, jak tutaj connection failed, sorry. Mhm.
Zaiste.
Hmm, nie wiem, albo możemy ich, te, im, ich, ich tą bazę jeszcze przyatakować, bo już przypuszczam, że szanse na zrobienie bossa ma, są nikłe, chociaż nie wiem. Ja tam idę. Ja idę im tam troszeczkę podkraść. Chociaż dobrze, dobrze, on, oni zdecydowali, żeby zrobić najemników. Ja jestem jak najbardziej, jak najbardziej e, po ich stronie. Tylko czy... Hmm, czy nasi najemnicy kontra e, ich silniejszy, możemy powiedzieć, od naszego bossa na pewno, zdoła, zdoła skończyć tą grę?
Raz jeszcze.
Przypuszczam, że jak wszyscy pójdziemy, to mamy bardzo duże szanse, żeby...
Gdzie twój bezkresny gniew?
Wszyscy na bazę, dokładnie. I tylko bazę. Ja bym sfokusował bazę i naprawdę może się to fajnie dla nas skończyć ta gra. I w bardzo ładnym stylu możemy ją skończyć. Jest petarda, jest petarda! Leży, leży! Leży petarda, leży petarda! Bronią się tutaj pod, bronią się tutaj pod bazą. My nie mamy healera, my nie mamy healera.
Wasi wrogowie padają jak muchy.
Dobra, jedyną szansą jest ich wytłuc i skończyć bazę. Wow, wow, co on ze mną zrobił? Zabij go, zabij go, Nowa, wake up!
Zabity!
Dobrze, teraz dawać, dawać tą bazę. Jest! Emocje jak przy smarowaniu chleba. <laughs> Coś czuję, że można się do końca sierpnia wyjść nam.
Czaszek ci umarł
<laughs> Wyjść mi. Albo i nam.
Dobrze się sprawiliście, bohaterowie.
Mój pomysł. Wygrana. Dziękuję bardzo. Zaraz zobaczymy, jak tutaj skoczyła mi liga. Bo pewnie potężnie. Potężnie. Dobrze.